Słowa Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jezus wraz z uczniami i sporym tłumem wychodził z Jerycha, niewidomy żebrak Bartymeusz, syn Tymeusza, siedział przy drodze. A słysząc, że to jest Jezus z Nazaretu, zaczął wołać: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Wielu nastawało na niego, żeby umilkł, lecz on jeszcze głośniej wołał: Synu Dawida, ulituj się nade mną. Jezus przystanął i rzekł: Zawołajcie go. I przywołali niewidomego, mówiąc mu: Bądź dobrej myśli, wstań, woła cię. On zrzucił z siebie płaszcz, zerwał się na nogi i przyszedł do Jezusa. A Jezus przemówił do niego: Co chcesz, abym ci uczynił? Powiedział mu niewidomy: Rabbuni, żebym przejrzał. Jezus mu rzekł: Idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Natychmiast przejrzał i szedł za nim drogą. Jezus wychodził z Jerycha, szedł do Jerozolimy, gdzie miała dokonać się jego męka. W tym miejscu właśnie uczynił cud uzdrowienia niewidomego. W Ewangelii czytamy, że Bóg wie, czego nam potrzeba, zanim jeszcze poprosimy. Jednocześnie Pan Jezus wielokrotnie mówi o tym, abyśmy prosili, abyśmy nie ustawali w modlitwie. Bartymeusz jest doskonałym przykładem ufnej modlitwy. Zależy mu na uzdrowieniu i woła: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Nawet wobec nalegań tłumu, wobec tego, że inni go uciszali, nie rezygnuje. W obliczu przeszkód jego determinacja tylko wzrasta. Bóg chce, abyśmy prosili, ponieważ dzięki temu zmienia się nasze serce. Uznajemy wtedy swoją zależność od Niego, przedstawiamy Mu swoje pragnienia, rozgrzewamy chłód i obojętność, jakie niekiedy panują w naszych sercach. Wobec tak śmiałej wiary Bartymeusza Jezus nie pozostaje bez odpowiedzi. Mówiąc mu: idź, twoja wiara cię uzdrowiła, pokazuje, że wiara jest konieczna, aby Bóg mógł działać w naszym życiu. Wiemy, że cuda, jakie są zapisane w Ewangelii, mają swoje znaczenie duchowe. Wiara Bartymeusza uzdrowiła go z fizycznej ślepoty, ale i nie tylko. Marek notuje, że po uzdrowieniu przejrzał i szedł za nim drogą. Fakt, że autor Ewangelii, święty Marek, zna go z imienia, gdzie większość uzdrowionych pozostaje anonimowa, może wskazywać na to, że Bartymeusz pozostał w gronie uczniów Jezusa i należał do wspólnoty pierwotnego Kościoła. Również nam wiara i modlitwa przywraca duchowy wzrok.
Dzięki niej mamy właściwe spojrzenie na nasze życie. Nie zamykamy się w doczesności, dbaniu tylko o własne dobro, ale wolni od starego sposobu życia możemy iść za Jezusem i być blisko Niego, podążając do wiecznego szczęścia w Królestwie Bożym.